Magazyn dostosowany dla osób z niepełnosprawnościami.
Jesień to czas, gdy szczególnie pobudzają się w nas patriotyczne elementy naszej duszy, chociażby ze względu na Dzień Niepodległości, który obchodzimy właśnie w tej porze roku. Przy wsparciu z Unii Europejskiej muzea, czyli miejsca, które mają pielęgnować naszą pamięć o niezwykle ważnej historii, zyskały zupełnie nowy blask. W tym odcinku zajrzymy do Gniezna i Piły. W pierwszej stolicy Polski od lat niedostępny dla mieszkańców był budynek Starego Ratusza. Teraz to miejsce łączy wiele różnych funkcji, na przykład kulturalnych.
No i odbywają się tutaj koncerty, zwłaszcza bardzo cieszymy się, gdy jest lato, bo, bo koncerty są plenerowe i mamy cudowny dziedziniec takim społecznym ogródkiem sensorycznym.
Wyjaśnia Marta Pacek z Miejskiego Ośrodka Kultury w Gnieźnie. Odbywają się tu liczne warsztaty dla mieszkańców. Można nawet zrobić własną podobiznę jednego z pięciu królów Polski, którzy byli koronowani w Gnieźnie, ale korytarze Starego Ratusza to jeden wielki labirynt, co również jest tutejszą atrakcją.
Dużo zakamarków jest z racji właśnie na fakt, że to jest bardzo stary budynek. No i pozwoliliśmy tutaj wejść naszym gościom, uczestnikom naszych zajęć, żeby pozwiedzali miejsca, do których często nie ma po prostu wejścia.
W budynku Starego Ratusza mieści się Muzeum Powstańców Wielkopolskich. To miejsce otwarte na mieszkańców, którzy chcą poznać losy swoich przodków w czasach powstania. Wszystko to w ramach nowoczesnej wystawy multimedialnej, co szczególnie podoba się najmłodszym. A to jeszcze nie wszystkie tajemnice, które skrywa budynek Starego Ratusza. Jest tu także odnowiona sala ślubów czy sala sesyjna, gdzie swoje posiedzenia ma Rada Miasta.
Multiużyteczność tego budynku została przywrócona i myślę, że wszyscy mieszkańcy już dzisiaj widzieli ten budynek.
Tłumaczy Tomasz Budasz, prezydent Gniezna. Dofinansowanie z funduszy europejskich dla tego zadania wyniosło ponad pięć i sześć miliona złotych. Stary ratusz otwiera się na mieszkańców i taki właśnie był cel całej inwestycji.
Ten budynek żyje, ten budynek codziennie, praktycznie przez siedem dni w tygodniu, od rana do wieczora pełni swoje funkcje. Ja jestem z tego dumny jako prezydent, ale również z tej historii, która nam się udało odtworzyć.
Wszystko to w samym centrum Gniezna, w sąsiedztwie słynnej gnieźnieńskiej katedry. Stary ratusz w nowej odsłonie będzie pisać już zupełnie inną historię swojego istnienia.
Rzeczywistości car Aleksander Pierwszy nie uczestniczył w uroczystej inauguracji uniwersytetu w dniu czternastego maja tysiąc osiemset osiemnastego roku.
Takich rzeczy można dowiedzieć się w Muzeum Stanisława Staszica w Pile. Przy wsparciu z funduszy europejskich przebudowano i zmodernizowano muzeum. Teraz to placówka na miarę dwudziestego pierwszego wieku.
Projekt dotyczył modernizacji budynku i poprawy funkcjonalności tegoż budynku. I tak naprawdę dotyczył kapitalnego remontu, który dotknął każdy element tego domu Staszica od piwnicy po strych.
Wyjaśnia Joanna Rychlik-Łukasiewicz, dyrektor Muzeum Stanisława Staszica w Pile. Dofinansowanie z funduszy europejskich dla tego zadania wyniosło ponad jeden i dwa miliona złotych, a zmieniło się sporo.
Szachulec został odnowiony, okiennice mamy nowe zrobione, ale oczywiście wyglądają jak te poprzednie. To, to wszystko jest takie bardzo istotne, żeby te wszystkie prace, które zostały dokonane, żeby tak naprawdę były niewidoczne, żeby była jak najmniejsza ingerencja w budynek, w bryłę, w konstrukcję budynku, ponieważ jest on budynkiem zabytkowym.
W muzeum powstała nowa stała wystawa Stanisław Staszic – Życie i działalność. Można dowiedzieć się tu wszystkich szczegółów i ciekawostek z życiorysu tego polskiego działacza.
W młodości uczył się w Poznaniu, tam ukończył szkołę wojewódzką i seminarium duchowne, otrzymał święcenia kapłańskie, później wyjechał na dwa lata do Paryża, gdzie studiował fizykę i historię naturalną. Później pracował u ekskanclerza Andrzeja Zamoyskiego, zajmował się wychowaniem i edukacją jego dwóch synów, Aleksandra i Stanisława.
Opowiada doktor Maciej Usurski, kustosz muzeum. Nowa wystawa stała jest interaktywna i multimedialna. Chodzi o to, by dotrzeć z informacjami do każdego, młodego i nieco starszego turysty. Dzięki nowej windzie muzeum jest także dostępne dla osób z niepełnosprawnościami. Ponadto projekt umożliwił powstanie nowego miejsca pracy, z którego skorzystała pani Ewelina Chełminiak, specjalista do spraw edukacji i promocji.
W muzeum zajmuję się szeroko pojętą działalnością edukacyjną, organizacją warsztatów i zajęć dydaktycznych, tworzeniem sezonowego kalendarza zajęć, w związku z tym również dokumentacji z, z tym związanej, jak też monitorowaniem frekwencji.
Z kolei w podziemiach budynku działa Galeria Sztuki Współczesnej. Można podziwiać tu chociażby fotografie, grafiki czy, tak jak obecnie, obrazy.
Tytuł wystawy to są Migawki, sceny, mijanki i strzępy. Są to Cykle prac, w których autor zawiera swoje przemyślenia na temat powstawania obrazów, czy procesu budowania obrazów, ale również miejsc, które chciał odwiedzić, a w wyniku pandemii nie mógł.
Mówi Wojciech Beszterda, kurator wystaw w muzeum. Przez najbliższych pięć lat muzeum można zwiedzać zupełnie za darmo. Nowe wnętrza budynku i wystawa stała mają zachęcić mieszkańców, by zapisać sobie to miejsce na swoich turystycznych mapach. Kultura jest fundamentalnym składnikiem bogatego dziedzictwa i historii całej Europy. Dlatego tak ważne są inwestycje, by pielęgnować pamięć nawet o tej najbardziej lokalnej historii naszego regionu. Takie zmiany napędzają fundusze europejskie. W środę dziewiątego listopada w trakcie wydarzenia Jak wiele nas łączy poznamy laureatów plebiscytu Łączy nas Wielkopolskie na najlepsze projekty unijne w Wielkopolsce. Wydarzenie odbędzie się na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich. Transmisja online na kanale YouTube Wielkopolska W R P O. Start o godzinie jedenastej. Ceremonię wręczenia nagród poprzedzą cztery panele dyskusyjne, w trakcie których przedstawiciele realizatorów nominowanych projektów porozmawiają o unijnych przedsięwzięciach oraz wyzwaniach związanych z nową perspektywą finansową. W gronie panelistów usłyszymy przedsiębiorców, samorządowców czy przedstawicieli sektora społecznego.